Yo, siemano, z tej strony Boryl i witam was serdecznie na moim odcinku na moim kanale. I właśnie dzisiaj będziemy grali w Brawl Stars. Dzisiaj będziemy próbowali zdobywać skrzyneczki. Wiem, że nam się nie uda, ale może zanim zaczniemy ten odcinek, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Tam na dole macie czerwony przycisk subskrybuj. Kliknijcie ten czerwony przycisk subskrybuj i dzwoneczek, który obok przycisku jest, żeby nie przegapić żadnych kolejnych filmów. A filmiki się pojawiają 3 razy w tygodniu, a czasami 4. A na razie wam nie powiem, kiedy w miesiącu. Napiszcie jak kto coś zgadnę. Możecie napisać w komentarzu, w którym dniu pojawiają się filmiki. Ten, który zgadnie, wpadnę na kanał i zostawię subskrypcję. To piszcie w komentarzach. I właśnie ponad nas jest 8. To kliknijcie subskrypcję. Dobra, mamy prawie 30 klejnotów. Jeszcze jeden klejnot nam brakuje do 30. Do 30. Zagramy El Primo. Ruda El Primo. Zobaczymy. Dobra, lecimy. Chyba z Deadpoolem jutro będzie odcinek. Jak Deadpool będzie miał czas, zadzwonię jutro do niego. Ej, gościu to jest rozwinięty. Ile mnie? Ja, gościu chyba nie wie, co się dzieje. Szpitalaj, gościu, bo ja zanim się odrodzę, to już mi nie było milionowy. El Primo! Is hit. Ej, ludzie, dobrze, że ja ulta nie spaprałem. Ja. Bo to już by było nieziemsko trudne. Na końcu, na showdownie zostawię.
Sobie na porządnym gręgrabie. Widać? Grusa ma 9 parę grzybów. Mój kolega. 9 parę. Szpitala. Nie no, powinni. Ale jajo! Ja! Ludzie, ludzie! Ludzie! My to wygramy! Piękny mieczyk. I to mi się podoba, wygrywanie. Co się stało chyba w Brawl Starsie? Dobra! Ludzie, zaraz znowu zagramy. Kim tu by zagrać? Karlem. Nie. Właśnie. Rosą. Rosą zagramy. O kurczę. Przepraszam widzowie, że ja się nie odzywałem, ale się skupiłem. Że tu nikogo nie ma. Dobra, lecimy tam. Lecimy tam. Ja chyba nie będę. Ja nienawidzę ludzi. Bo oni mają po 9 pary cubów. I oni 500 na raz załatwiają wszystkich na hita. Ja. Niektórzy mają 3 pary cubesy i na hita każdego załatwiają. O, przepraszam widzowie. Trzeci się nagrywa. Dobra, nagrywa się, to jest cud.
Oni by 12 parę cubesów makar. O, to już jest po nas. Ja wam mówię. Mówię wam. Ja ich tak biję mocno, jak mogę. Piperka, strzelaj. Ja i ciach. No i przegraliśmy. Plus 4. No to są Rosą opłaca się grać. Może sobie zagramy na zadymie. Na zadymie jest dobry, dobry Colt. Bo wszystkich tam powystrzela. Jak ulta ma, to po prostu człowieka wyniesie w kosmos. Nie dostaną się. O, Pringles. Oh, sorry, no. Sorry, nobie. Nie przejdziesz. Pringles. Ja tu Rosę pocisnę. O kurczę, piłkę. A dobrze, że Shelly piłkę wywaliła. Oh my god! Ja pitole! To jest niemożliwe. O, już to przegram. Patrzcie. Patrzcie, co się dzieje, ludzie! O, ludzie. Nie mogą trafić, nie mogą trafić. Ja, tak mi się zacięło. Stos! Minus 4. Ja nie gram z Shelly. O, Kuba!
A nie powinien on być na lekcji? Nie, nie wiem. Ja powiem, że nie wiem. Jutro już to będzie. Zbierać tikety. Bo co? Wpadajcie na klub pogromcy. No bo dosyć dużo już osób jest. Zagramy Karlem.